Pablo, Pablito, to u góry ten wiadukt, tam pociąg jedzie. Wysoko jak diabli. Nie wiem, ale sporo nad ziemią. A ja muszę nim jechać. To ci nagram przy okazji. Tam, tam, tam u góry. Czyli jeszcze trzeba jechać schodami do góry. Piesek. No i tak, żeby trochę odpocząć od tych szalonych łódek, idę do mbkcenter, czyli taka ogromna galeria. Wejdziemy na któreś tam z pięter, całe jest poświęcone elektronice. No to popatrzymy tak z ciekawości, ile tutaj kosztuje, nie wiem, jakiś powerbank albo coś tam. Z czystej ciekawości. Idziemy przed siebie. Zauważyłem, że tutaj dość modne są takie loterie. Po 100 batów, po 220. Nie mam zielonego pojęcia, co to za loteria. Jeśli ktoś wie, to dejcie tam, weźcie tam, napiszcie mi, bo jestem ciekawy. Tutaj co krok dosłownie sprzedaje to kto bądź. Jest kawałek po 15. Korki są ogromne, auta prawie się nie ruszają. Do miejsca mam 2,5 kilometra, więc na pewno szybciej będzie, jak pójdę na piechotę. I przy okazji spalę trochę kalorii. Także idę sobie. Bangkok to dosłownie biznes na biznesie. Kupicie tutaj wszystko.
Naprawdę wszystko i wszędzie. Dla mnie, w mojej opinii, nawet zaryzykowałbym i stwierdziłbym, że to miasto to jest jeden wielki market. W sensie taka galeria, wiecie, nie? Koszule hawajskie. O, okej. Koszule, koszulki, dżinsy za 100 batów, czyli za 11 zł około. Także do 100 batów to obkupicie się tutaj, jakieś takie rzeczy. Torebki, nie torebki. W ogóle to ja nie chciałem tutaj wchodzić, tylko w inny market. <laughs> Po prostu źle skręciłem. Patrzcie, koszula. Za 150 batów, nie? Takie ładne. Ale koszulę na pamiątkę to ja sobie kupię na Pipi, bo polecał ją Piotrek Pająk z Podróży Wojownika. Mówił, że tam są najlepsze. Ja sobie zaznaczyłem miejsce i taką pamiątkę sobie przywiozę z Azji. Dobra, jak stąd wyjść? Jasny gwint. Normalnie labirynt. Nie wyjdę stąd dzisiaj. Nie pokażę wam tego centrum chyba. Masakra. Dobra. Widać światełko w tunelu. I jeszcze soczek z trzciny cukrowej. A. No to się naspalam tych kalorii. Słodkie to jak diabli. Zobaczcie, jak sobie ludzie jeżdżą <laughs> za kratami. Jak w jakiejś więźniarce. Darmowe Wi-Fi? No kuszą, kuszą. Nie powiem, że nie.
Zegarki, zegareczki, torebki, cukierki, złoto, buty, co byście nie chcieli, wszystko tu jest. Ale ja idę zobaczyć tą elektronikę. Ale nie powiedziałbym, że jest tutaj jakoś super tanio. Oczywiście ceny są bardzo przystępne, ale nie jest tanio. Na przykład takie Salomony macie za 1700 batów, czyli około 200 zł. A gacie Calvina Kleina za 100 batów. Ceny w batach. Jakieś takie powerbanki za 1090 batów. No sprzęt pewnie jest dobrej jakości, ale nie powiedziałbym, że to jest coś mega tanio. Jest tego tutaj od pierona. Szkoda mojego dnia, będę się zmywał. Oczywiście stąd. Jeszcze wam pokażę Z Folda. Takie ceny. iPhone 16e. Takie ceny. A tutaj macie ceny iPhone'a 16. Powiem wam tak, nie podoba mi się tutaj, ponieważ chcę sobie podejść, zobaczyć cenę. Kurde, nie da się 5 sekund stanąć przy czymś. No, bo ktoś zaraz podchodzi i ci wciska, nie? Bo myśli, że chcesz kupić. Nie chcę kupić, mówię, ja tylko patrzę. Idę stąd, nie lubię tego miejsca. O, idziemy na miasto. Do parku.
Dokładnie taki sam plecak kupiłem, tylko czarny. W Kambodży na markecie. To jeszcze z ciekawości zobaczę, jaka tu jest cena. Zapytam się. Jak za cenę tego plecaka zawołał sobie na polskie 137 zł. No to faktycznie w Kambodży dałem chyba stówkę, może troszeczkę mniej. Ale jeszcze gościu, jak już szedłem, chciał się targować. Ale mnie to nie interesuje. Mnie interesuje teraz, żeby wyjść stąd. Widzimy się za chwilkę. Nawet na magnesy sobie tutaj nie można popatrzeć, tylko co chcesz, co chcesz. Dajcie spokój. Nie lubię czegoś takiego. O, miśka sobie możecie kupić za stówę. O, i tyle. I idę na piechotę, bo znowu wszedłem na złą stację. To jest moje ostatnie takie duże miasto, jakie kiedykolwiek zwiedzam. Tylko przesiadkowo i pierdzielę. Nie podobają mi się duże miasta. Na szczęście już w tej podróży nie będzie takich molochów. Wolę całkiem co innego. Idę po graba, pierdzielę do metra. I tyle. Widzimy się za chwilę. Powiem wam, że nie lubię takich dużych miast, molochów, hałas, wciul ludzi. Ciężko kogoś o pomoc zapytać, każdy zagoniony jest. To nie moje klimaty. Zobaczyłem tutaj, co miałem zobaczyć. Więcej na pewno Bangkoku nie będę zwiedzał, chyba że przejazdem. Na szczęście już na mojej drodze nie ma takich dużych miast. Patrzę pod nogi, bo schodzę po schodach. Nie ma takich dużych miast. Uff, także idziemy do parku. Tutaj każdy za czymś goni, każdy ma jakiś cel i są ludzie niezbyt mili. No bo zresztą, no bo jak masz być miły, jak albo lecisz do roboty, albo z roboty, nie? Ale jeśli chodzi o takie miasta, no to ja już wolę Siem Reap. Tam są ludzie wyluzowani, spokój, jest cisza w miarę. Nie ma tylu pojazdów, które robią tyle hałasu. Słyszycie to? Idzie oszaleć. Idę do parku napić się piwa z waranami. O!
Zbliżam się już do parku Lumpini. Widzę, że tutaj są stoliki, czyli jest jedzenie. Powiem wam, że cieszę się, że już tak blisko jestem. Jestem już w parku. Są warany. Chyba wiedzą, że tu jestem. Do zobaczenia wkrótce. Co się dzieje? Chyba wiedzą, że tu jestem.
เวลา 18 นาฬิกา
Słuchajcie, ja sobie śmieszkuję, a po prostu leci hymn. Wszyscy stanęli na baczność. Cały park się zatrzymał. Czajcie? Normalnie. I patrzcie, teraz wszyscy startują. Wow, w sumie powiem wam, fajne to było. Mega. Słuchajcie, nie jestem na żadnym maratonie. To jest park Lumpini w Bangkoku. Po prostu ludzie sobie biegają. No i tak, moi mili, nie wiem jakim cudem nie udało mi się nagrać w tym parku zakończenia. I słuchajcie, no, krótka piłka. Widzimy się za tydzień w piątek. Jak zawsze, zostawcie po sobie coś. Wiecie co, najlepiej suba. I co? Widzimy się wkrótce. Na razie, cześć.